Ford C-Max. Słuchajcie, jak zdemontować taką lampę? Pomyślałem, że chyba zacznę od drugiej strony, czyli nie pokażę Wam samego demontażu, tylko pokażę Wam, jak ta lampa jest zamontowana, dlatego jak będziecie znali zasady, zrobicie to dosłownie w piętnaście sekund. Będzie Wam potrzebny do tego Torx T trzydzieści, bo lampa trzyma się tak naprawdę tylko na jednej śrubie tutaj. Jak ją odkręcicie, pozostają nam takie dwa ślizgi. Jeden, drugi. I te ślizgi, ciągnąc lampę do przodu, trzeba wcisnąć tym samym śrubokrętem, czy ręką, czy paluszkiem, czy po prostu przesunąć te ślizgi w dół, tak aby ta lampa się wysunęła. I to wszystko. Jedna śruba Torx T trzydzieści, odkręcamy ją, pochylamy te ślizgi tutaj do dołu i ciągniemy lampę do przodu, lampa wyjeżdża.